Tańcz, dla mnie bujaj biodrami. Twoje ruchy robią cuda z myślami. Kręcisz się tak doskonale, przy tobie wszystko inne przestaje mieć znaczenie. Za parkiet, gdzie światła wirują, widzę ciebie i serce mi burzą. Razem w tym rytmie każdy krok szczęściem. Nie przestawaj, taniec jest naszym sekretem. Tańcz ze mną przez całą noc, niech nasze kroki staną się snem. W twoich oczach widzę cały świat, za tę chwilę oddałbym wszystko, co mam. Twoje biodra to magia chwili, w każdym ruchu tysiące mil. Podążajmy tą ścieżką bez końca, nie pozwól tej nocy stracić słońca. Ściany wibruje biodrami, twoje ruchy robią cuda z myśla myślami. Uuu, kręcisz się tak doskonale, że tobie wszystko inne przestaje mieć znaczenie. Tańcę na parkiet, gdzie światła wirują, widzę ciebie, widzę cuda z myślami. Widzę ciebie i saczę. Wchodzę na parkiet, gdzie światła wirują, widzę ciebie i serce mi burzą. Razem w tym rytmie każdy krok szczęściem. Nie przestawaj, taniec jest naszym sekretem. Wchodzę na parkiet, gdzie światła wirują, widzę ciebie i serce mi burzą. Razem w tym rytmie każdy krok szczęściem. Nie przestawaj, taniec jest naszym sekretem. Tańcz ze mną przez całą noc, niech nasze kroki staną się snem. W twoich oczach widzę cały świat, za tę chwilę oddałbym wszystko, co mam. Tańcz ze mną przez całą noc, niech nasze kroki staną się snem. W twoich oczach widzę cały świat, za tę chwilę oddałbym wszystko, co mam, co mam, co mam, co mam, am. Ściany wibruje biodrami, twoje ruchy robią cuda z myśla myślami. Uuu, kręcisz się tak doskonale, że tobie wszystko inne przestaje mieć znaczenie. Tańcę na parkiet, gdzie światła wirują, widzę ciebie, widzę cuda z myślami. Widzę ciebie i saczę, co mam. Twoje biodra to magia chwili, w każdym ruchu tysiące mil. Podążajmy tą ścieżką bez końca, nie pozwól tej nocy stracić słońca. Twoje biodra to magia chwili, w każdym ruchu tysiące mil. Podążajmy tą ścieżką bez końca, nie pozwól tej nocy stracić słońca.